Dzień Dziecka już lada chwila i w związku z tym w imieniu firmy Rehau i firmy Hettich chciałyśmy zaprosić Was do udziału w konkursie. Ale zanim opowiemy o konkursie, jedno pytanie. Gdzie chowacie Wasze ukochane zabawki, Wasze skarby, których nikt poza Wami nie może oglądać? Jesteśmy przekonane, że w ulubionej skrzynce na zabawki. I z okazji Dnia Dziecka chciałyśmy zaprosić Was do konkursu. Zaprojektujcie Waszą ukochaną, ulubioną, jedyną w swoim rodzaju skrzynkę na zabawki. Możecie ją narysować, możecie ją namalować, możecie wykleić ją plasteliną albo wycinankami. To nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsza jest Wasza wyobraźnia. Oczywiście mamy dla Was nagrody. Trzy pierwsze miejsca, trzech zwycięzców otrzyma od nas nagrody rzeczowe. O tym jakie opowiemy za chwilę, ale najważniejsze, że zwycięski projekt zostanie naprawdę zrealizowany i przekazany Wam do ustawienia w Waszym pokoju.
Zwycięski projekt zostanie wykonany z materiałów z naszej linii produktowej Brilliant. Wybraliśmy kolory, które myślę spodobają Wam się najbardziej, są uniwersalne, ale też interesujące i, i można z nimi naprawdę poeksperymentować, jeśli chodzi o, o projekt. Są to kolory Meringa, Rokia, Rame i Kubanita. Oczywiście mebel zostanie wykonany kompletnie, dlatego możecie zaszaleć kolorystycznie, a my użyjemy naszych obrzeży, żeby zrealizować Wasz pomysł. Ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia.
A jeżeli zechcecie w Waszych projektach wykorzystać albo tajemne, ukryte szuflady, albo niecodzienne sposoby otwierania lub zamykania skrzynki, wówczas skorzystamy także z naszych okuć.
Wspominałyśmy o nagrodach. Dla zwycięzcy trzeciego miejsca przewidziałyśmy rolki, dla osoby, która zajmie drugie miejsce deskorolkę, a dla zwycięzcy um, hulajnogę.
No i nie zapominajcie, że zwycięski projekt otrzyma gotową, zrealizowaną, prawdziwą skrzynię na zabawki. Kilka słów o terminach, bo to też jest bardzo ważne. Z konkursem startujemy dziś, czyli dwudziestego maja. Na Wasze prace czekamy do piętnastego czerwca, a zwycięzców ogłosimy w piękny, cudowny dzień dwudziestego czwartego czerwca, czyli w dzień zakończenia roku szkolnego.
Wasze prace prosimy zgłaszajcie na adres, który wyświetla się tutaj poniżej. Życzymy Wam powodzenia i liczymy na świetne pomysły.